Szkolenie Generatywna A I w praktyce zaczynamy od modułu, który przedstawia inteligentnych asystentów, usługi, za pośrednictwem których korzystamy z dużych modeli językowych, takie jak Microsoft Copilot, ale nie tylko, bo również oczywiście ChatGPT czy Perplexity. Żeby w pełni wykorzystać możliwości tych asystentów, a możliwości gotowych do użycia asystentów są naprawdę duże, musimy zrozumieć, jak działają duże modele językowe. Dlaczego nazywamy je dużymi i dlaczego nazywamy je językowymi. A przede wszystkim zrozumieć, że są to modele niedeterministyczne, czyli że za każdym razem w tych samych warunkach możemy dostać inną odpowiedź. Zapraszam na szkolenie.